Siema, tu doggy, witam was w nowym odcinku z mojego serwera, czyli oczywiście keyhc.pl. No i dzisiaj nagrywam odcinek razem z Adikiem, czyli moim top donatorem. Możesz się przywitać?
Siemanko.
No i generalnie plan na ten odcinek jest taki, że z racji, że Adik jest bogaty i w sumie łącznie mi wysłał około 3000 zł w donatach, no 2-3 tysiące, no to po prostu stwierdziliśmy, że będziemy tepać się do ludzi z KHC, no i im proponować po prostu wykonywanie jakichś zadań, za zresetowanie rankingu typowi stopki, no nie wiem, będziemy płacić 5 dych, no i zobaczymy, czy się zgodzi, nie wiem. Dobra, ale może jeszcze zanim zaczniemy odcinek, no to ogłoszę jakiś konkurs, ponieważ jak wiecie, jesteśmy giga bogaci, no to stwierdziłem, że po prostu, o w ogóle pozdrawiam tutaj wszystkich ludzi z KHC, no to po prostu będziemy losować tutaj Paysafe Carda pod tym filmem, także jedyne co wystarczy zrobić, to napisać jakikolwiek komentarz ze swoim Discordem oraz zostawić łapkę w górę. No i jak wbijecie w 24 godziny 200 łapek, no to po prostu wam tego Paysafe Carda wylosuję. Dobra, napisałem już do masy, zobaczymy, co odpisze, nie? Mam nadzieję, że się zgodzi, bo naprawdę moim zdaniem całkiem fajna oferta, nie? No kurna, no naprawdę poszedł spać. Proszę, nie śpi, no! Nie no, proszę. O dobra, ruszył się, ruszył się! Dobra, masa mi odpisał na Discordzie, dobra, zobaczymy. Jakie XD? <laughs> Ciekawej. <laughs> Dobra, zobaczymy.
Dobra, zrób konwersację.
Zobaczymy, czy się zgodzi. Ale ja obstawiam, że masa się zgodzi. Masa, no proszę, odbierz. O dobra, dobra jesteś.
O.
Halo.
Ja pierdzielę, jakie ty masz głośne mikro. Powiedz coś teraz.
No halo.
O dobra. Dobra, a więc generalnie sprawa wygląda następująco.
To.
Mam tutaj generalnie za pazuchą 50 zł, nie? I pytanie do ciebie, masa. Nagrywam generalnie odcinek, możesz się, nie wiem, z widzami przywitać czy cokolwiek. Czy...
Nie, nie, nie witam się.
No, czemu? Aha. <laughs> No dobra, no to może zaczniemy od propozycji. Otóż, czy byłbyś w stanie za 50 polskich złotych zresetować swój ranking, jak wiadomo, masz siódmą topkę. 50 złotych.
Chłopie, dajesz mi stówę blika i to robię.
<laughs> Nie, no stówę to nie.
50.
Za 50, no dawaj, dawaj masa, no 50 złotych, no.
Ale blika teraz mi dajesz od razu.
No mogę teraz. 50 złotych.
Ale pierwszy dajesz, tak?
No.
Nie, nie, ty pierwszy.
Aha, ale czekaj, no ale...
Ta, no, no.
Dobra, słuchaj, ja nagrywam odcinek, nie? Ja tutaj widzów bym nie oszukał.
Ja też nagrywam odcinek.
No dobra, no to... <laughs> No to skoro nagrywasz to, no to po prostu ja... No to zresetujesz ranking i ja ci potem dopiero wyślę 5 dych.
A jak oskamujesz, to co?
No jak oskamuję, to mogę kanał nawet usunąć, bo nie oskamuję.
Ta, usuniesz to.
No kurna, no jest... Nie! Słuchaj, jesteśmy teraz na Discordzie z Adikiem, który tak od buta mi umie wysłać 1000 złotych, więc my mamy pieniądze, no.
Serio? Mam mu pogratulować?
Tak.
No nie, no masz uwierzyć, że ci damy, tak?
Brawo.
<laughs> To jest argument. Dobra, to co, zgadzasz się czy nie?
No, poczekaj, pomyślę.
No to się zastanów, dobrze. Mija czas.
3, 10, 9,
Serio, mija?
Nie, no nie, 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 aż takiej presji mu nie robimy.
8.
Ile potrzebujesz sekund na zastanowienie się nad tym?
No chwilkę, poczekaj.
Ej, ale to jeszcze nam ranking odda, <laughs> zanim mu zresetujemy.
Ta, takiemu Steve'kowi jak ty?
No. Co? Dobra, to ja cię tepnę, bo tutaj na spawnie jest dużo ludzi.
Chodź tu.
Czy się wymienisz rankingiem z Dogim za 5 dych?
Nie no, mówię, dajesz pierwszy i resetuję, chłopie.
No ale to ty wtedy oszukasz, to nie ma sensu, no.
Ale jak mam oszukać, to ty sami zresetujesz, bo masz właściciela, no.
Ale w takie coś chyba dzik się nie zgodzi.
No ale ty potem pójdziesz sobie do TeamSpeaka, powiesz, o, Dogi sobie nagrywał odcinek, sobie mi zresetował ranking. Czy mi przywrócicie?
No pewnie, żebym tak zrobił.
No właśnie, no to jest bez sensu.
A jaką mam gwarancję, że nie oszukasz?
Taką, że nagrywam film i jakby... No nie wiem, no na logikę, po co miałbym cię oszukiwać, skoro 50 zł to nie jest nie wiadomo ile pieniędzy. Dobra, ale no czemu ty stąd wycykujesz? Nie, proszę, proszę, zostań tu.
Hitnij go.
Dobra, pytanie, czy zgadzasz się? 50 zł za reset rankingu. 50 zł, zastanów się, chłopie. Zastanów się dobrze. Dostajesz w tym momencie... Ale od razu mówię, że resetujesz pierwszy. I ja ci dopiero potem wyślę pieniądze, mogę ci, kurna, nie wiem...
A jak mnie oskamujesz, to co?
No to jak się cię oskamuję, to usuwam kanał, bo nie zrobię tego.
Dobra, mogę zresetować.
Dobra, dobra, okej. Dobra, tylko jaka płatność? Jaka płatność?
No oczywiście, że blik.
Dobra, Blik, ale na Bliku nie jest przypadkiem tak, że będzie moje dane widział?
No właśnie będzie.
No pewnie, wszystko będzie.
No a PSC by ci pasowało?
PSC. No nie wiem właśnie, wiesz.
Dawaj PSC.
Czemu nie możesz mi blika walnąć?
No bo tam będzie mój numer widać.
No i co? I tak już cię znam.
No ale ja nie chcę, żeby... No PaySafe Cardem.
Ale masz tego PSC-ka przy sobie?
No teraz mogę kupić. Dobra, to git? To czekaj, to ja już kupuję zaraz.
Albo PayPalem.
Dobra, ale dobra, to... Czyli chcę PaySafe Carda, tak?
No kurde, no a blika nie walniesz.
No nie, nie walnę.
Nie, bo będzie jego dane widać.
Dobra, PaySafeCard.
Albo PayPalem jeszcze.
PaySafeCard albo PayPal.
No dobra, no mogę to zrobić, no.
Dobra, dobra, okej. Dobra, wszystko jest nagrane.
Cieszysz się? Cieszysz się? Cieszysz się?
Dobra, no dobra, to... Ale czekaj, a oddałbyś mi ranking? Przed tym?
Ranking? A poprosisz ładnie?
<laughs> Nie, no dobra, nie będę jak Stewonus prosił, dobra.
Proszę.
Kogo?
Dobra. Co?
Kogo?
Jak Stewonus!
No, no.
Dobra, dobra, to dawaj resetuj ranking.
Dobra. No już to zrobiłem.
Nie.
Co ty pierdzielisz? Gracz, masa to ziomal.
Serio.
Nie, no 2400 ranku, nie bejtuj.
Nie widzę.
Ile tam jest na reset ranku potrzebne ci złoto?
Jak złota emeraldy.
Ile?
Dużo sypnij emeraldami.
Dobra, wystarczy tyle?
2000.
Dawaj, resetuj.
No ta, ale no hitłeś mnie.
No to dobra, no to czekam. No, dawaj.
Nie.
Nie, która topka? Była siódma topka, resetuje ranking.
Trudno.
Dawaj.
O Jezu, mam płakać.
No dobra, resetujesz?
No już zresetowałem.
Co ty gadasz?
Nie.
Serio.
Nie.
No serio, no.
Jest! 1000 ranku! Jest! Dobra! Dobra, czekaj, kupuję PaySafe Carda, czekaj, nagram na filmie jeszcze. Ja pierdziule, dobra.
Dobra, zaraz wbijam kolejną i co? I znowu 5 dyszek mi dasz?
<laughs> No czekaj, już kupuję. No ci, możesz kogoś pozdrowić, jak chcesz.
Kogo?
Pace. Możesz kogoś pozdrowić, jak chcesz. Jak ci kupuję teraz PaySafe Carda.
No
54 złote!
to pozdrawiam Drillow
Dobra, pozdrawiamy.
i Krugerka.
Dobra. To czekaj, to ja kupuję czy ty, Adik?
Dobra, to ja kupię dla pewności, żeby tu widzowie widzieli. Dobra, kup teraz. Dobra, kupuję i płacę. Czekaj.
Kto mnie podpala?
Potwierdzone w aplikacji.
Elo.
No i kurna jest. Dobra, czekaj sekundę. Dobra, zakupione, dobra. Czekaj, wchodzę jeszcze do maila. Kurna, ile idzie ten PaySafe Card? Ile mi ostatnio to szło? Dobra, to ja wezmę jakąś inną osobę, weź mnie oznacz na Discordzie za 5 minut, jak skończę nagrywać odcinek, to ci od razu wyślę to PSC.
Czemu nie teraz?
No bo mi nie przychodzi, mogę ci wysłać screena na mailu, że dostałem od Allegro.
A, no to wysłaj, no dobra.
Mam tylko, że kupiłem i zapłaciłem. Jeszcze czekam, dobra. To jak mi dojdzie po odcinku, to ci wyślę. <clears throat> Dobra, więc tak jak widzieliście, no Masa się zgodził. Niestety nie ma już Masy w siódmej topce, w tym momencie no ma niestety 2871, także no troszeczkę smuteczek, aczkolwiek kod PaySafeCard został już do niego wysłany. No i co, chyba szukamy nowej osoby, co o tym sądzisz? Tylko teraz pytanie, kogo wziąć?
Tak szukam.
Może weźmiemy jakiegoś, wiesz, takiego typa, czyli slash topki. Kto ma tutaj na przykład topka bogaczy? O, na przykład do takiego Cezio, czekaj, on jest na serwerze? Kurde, nie ma go na serwerze.
Nie no nie. Ja bym poszedł do... Czekaj, ja pomyślę.
Czekaj, kogoś z topki górników bym wziął.
Nie, nie, nie.
To ja jestem obok Criplerixa. Dobra, czyli co? Pytam...
Tepnij mnie.
Dobra, czekaj. S, Bonsko, Adik. Możesz na chwilę... Dobra, możesz na chwilę DC. Dobra, okej. A czekaj. Możesz na chwilę... Dobra, możesz na chwilę DC, znak zapytania. Zobaczymy, zobaczymy. Ile mu proponujemy za spalenie Ender Chesta? Tak z dwie dychy, bo kurna, 5 dych już dla masy poszło.
Z 10.
10 złotych?
Tak, no nie, niech pierwsze udostępni Ender Chesta na Discordzie.
No dobra.
To wtedy wycenimy.
Dobra, ale to czekaj chwilę.
Masz jego Discorda. Wysłałem ci na pewno.
Cripplerix. O dobra, jest Cripplerix. Jesteś?
No jest.
Dobra, czekaj. Czekaj, czekaj.
Siemka, ja mam do ciebie propozycję.
Ale to czekaj, czekaj, czekaj sekundę, Adi.
No.
Generalnie Cripplerix jesteś nagrywany, nie wiem, możesz pozdrowić YouTube'a, czy co, jak chcesz.
Pozdro.
Dobra, no to może Adik mów mu propozycję. Tylko nie, czekaj, czekaj, zanim może udostępnij ekran.
Ja?
Tak.
No, dawaj udostępniaj ekran, bo chcę coś sprawdzić.
I czy masz premkę?
Mam.
A dobra.
Dobra, to udostępniasz ekran?
No już udostępniam.
Pokaż nam ukośnik Ender Chest.
Dobra, czekaj. Dobra. No, wpisz ukośnik Ender Chest. No.
Pokaż po kolei, co masz.
Powiedz, jakie to są sety. O
Pięć.
Magiczne wszystkie.
kurna!
Dobra, pokaż kolejną stronę, pokaż dalej.
Ty masz wszystkie kurna Ender Chesty w magikach?
Dobra.
No, prawie tak.
A ile masz amuletów?
Okej, dobra, my ci...
Staka ma prawie amuletów, co jest grane?
Tak, dobra, zaoferujemy ci za spalenie tego.
Dobra. Ale to czekaj, to może ja powiem, Adik.
No.
30 ja będę dał.
30. Dobra, to słuchaj. Co sądzisz o tym?
No.
Tylko czekaj, zmienię sobie tego. O, czekaj. Dobra, gdzie ty tutaj jesteś? Czekaj, o tutaj. Dobra, co sądzisz o tym, żeby spalić całego swojego Ender Chesta w lawie za 30 polskich złotych?
Ale którego Enderchesta?
No, wszystkie Ender Chesty za 30...
A wszystkie?
Wszystkie za 30 złotych, chłopie.
Wszystkie za 30 zł.
Za 30 złotych. Wszystkie Ender Chesty palisz do lawy na moich oczach. I tutaj nie próbuj nawet wyciągać jakichś amuletów, bo ja wszystko widziałem, ile czego było, nie? Więc wiesz, tam, że było tam 50 kluczy około, ja wszystko widziałem, Creeplerix.
51 amuletów.
No.
No.
Nie wiem.
No kurde, no ale chłopie, wiesz, o co chodzi, jakby edycja tutaj też pewnie niedługo się kończy.
No.
Czekaj. Dobra, edycja też pewnie tutaj niedługo się kończy, więc no wiesz, no 30 zł to jest jednak sporo kasy, nie?
Ale EQ mogę sobie zostawić, czy też spalić?
No IQ możesz zostawić, ale masz nic nie dobierać, żeby nie było, że w EQ sobie kurna zostawisz, nie wiem, stak amuletów, nie?
No dobra.
<laughs> Dobra, dobra, to dawaj palisz, 30 zł jak wszystko spalisz.
Spoko.
I potem pokazuj...
No to palę.
A czekaj, ale nie odkładasz do otchłani, mam nadzieję, czegoś dla kolegów. Nie?
Nie.
Tak mądry nie jesteś.
Nie, ja oglądam.
Dobra, oglądasz? Oglądasz, Adik? Dobra, to dawaj wywalasz wszystkie itemy. Wszystkie itemy za 30 zł. O Jezu, ale to jest smutne, widzowie. Ale to jest smutne. Jak się z tym czujesz, że cały swój dorobek z całej edycji wyrzucasz w tym momencie do lawy?
Dobrze.
Wyłącz mi Vanisha na chwilę do
Już drugi Ender Chest.
Ej, to może amulety sobie weźmiemy, Adik, ty wiesz, pa, on będzie palił, a ja nagle ten, lawę całą zabiorę.
Tak.
<laughs> Dobra, dobra. To dawaj Creeplerix, dawaj, pal to, pal to. Ale powiedz jak przy amuletach będziesz, nie?
Palę, palę. Okej.
Dobra, dobra. Dobra, który to jest Ender Chest już?
Już czwarty.
Czwarty, ej dobra, to zaraz ostatni Ender Chest będzie. I zaraz...
Już ostatni.
A czekaj, a na którym slocie masz te <laughs> amulety?
Tutaj mam.
To czekaj, to czekaj sekundę, czekaj, czekaj.
Wolaj.
Czekaj, nie wyrzucaj jeszcze, nie wyrzucaj jeszcze, czekaj, czekaj, czekaj. No dobra, może wyrzucać. Aaa! No nie! Złapałeś?
Nie.
Ja pierdzielę! Dobra, never mind, dobra, pal dalej, pal dalej.
No.
Aj, nie udało się obłowić, Adik.
Klucze też muszę.
Oj, oj, te piękne, legendarne miecze, no niestety, Adik. To wszystko?
No wszystko już.
Dobra, to teraz pokazujesz pięknie, ładnie tutaj na udostępnianiu. Pokaż, pierwszy Ender Chestik. Pokaż EC, pierwszy, czysto, drugi.
O!
Drugi.
Czysto. Dobra, trzeci. Czysto. Czwarty, czysto. Piąty, czysto. Dobra, i teraz pytanie, czy wolisz PaySafeCardem, czy wolisz PayPalem?
No.
Kolego, zostać zhamowany, papa.
Paysafe cardem.
PaySafeCardem? Dobra, to czekaj sekundkę.
Draj. Hot dogi na PV.
Nie, czekaj chwilę. Dobra, czekaj. PaySafeCard 30 zł. Ej, jesteś?
Tak.
No jestem.
A nie boli się trochę, że tego? Że wszystkie Ender Chesty trochę boli.
No trochę boli.
A co za 30 PSC będziesz kupował?
Jeszcze nie wiem.
Dobra, przedmiot zakupiony. Jak mi tutaj przyjdzie na maila, to ci od razu wyślę, dobra?
Dobra.
Dobra, okej, możesz jeszcze odcinek pozdrowić.
Pozdro.
Dobra, dobra, to się mordo. Dobra, jak widzieliście, ziomek się zgodził, wywalił wszystkie itemy do lawy. Adika niestety chyba coś wywaliło, bo tutaj ziomek ma gigalaga generalnie, więc no ja nie wiem, co tutaj się dzieje. No ale co, 8 dych już stracone, więc tutaj mi się wydaje, że dzisiaj mi starczy. No i co, dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli więcej tego typu filmów chcecie, to oczywiście zostawiajcie łapki w górę. No i co, do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema!